Siema, tutaj dommanu. Dzisiaj wybrałem się do Holandii i to wcale nie za sprawą zalegalizowanej marihuany, a z powodu Eredivisie i Arka Milika w niej. Link do składu i pełnej charakterystyki zawodników znajdziecie oczywiście w opisie tego filmiku. Trudno znaleźć kogoś, kto nie lubi Ligi Holenderskiej. Jest ona jedną z silniejszych w Europie, ale odstaje nieco od niezmiennej od lat czołówki tworzonej przez Wielką Piątkę. Mimo to cały czas pojawiają się w niej utalentowani piłkarze, którymi dobrze gra się również w FIFA. Z Eredivisie można zbudować cały złoty skład, ale ja klasycznie dałem szansę kilku interesującym srebrnym kartom. I pierwsze, co trzeba powiedzieć o tej drużynie, to to, że ma ona bardzo dobre zgranie w trakcie meczu, bo w FIFA 16 wielu zawodników chodzi po boisku jak dziecko we mgle, nie potrafi trzymać swojej pozycji, ma problem z dobrym ustawianiem się, natomiast w tym składzie takie problemy występują dość rzadko. Jest to duży plus, bo ułatwia grę i czasem pozwala na intuicyjne zagrania podczas kreowania akcji. Zawodnikiem, którego omówić trzeba jako pierwszego, jest oczywiście Arek Milik. Patrząc na jego kartę, ma on bardzo dobre strzały i nic więcej, bo reszta jest raczej przeciętna. 74 tempa, 71 dryblingu, 61 podań, 73 fizyki. To nie wygląda rewelacyjnie, bo do tego ma on tylko dwie gwiazdki sztuczek, ale w trakcie meczu sytuacja wygląda tak, że kiedy poda się mu piłkę wewnątrz pola karnego, to on zdobywa bramkę i to bez względu na to, którą nogą uderza. To jest bardzo łatwe. I nie znając jeszcze jego statystyk wewnątrz gry, myślałem, że jest on po prostu bardzo silny, ale jego siła oceniona jest tylko na 74. Arek Milik ma dobrze ocenione tylko wykończenie i siłę strzału, nic więcej, reszta jest przeciętna, a mimo to ma poważne zadatki na rzeźnika, bardzo dziwna i bardzo skuteczna karta, szczerze mi się podoba. I tu z miejsca warto spojrzeć na partnerów Polaka w ataku, bo tym, który się wyróżnia, jest również Narsingh, kolejny zawodnik, który gra znacznie lepiej niż podaje karta, bo teoretycznie gość ma tylko pace, dribbling i 4 gwiazdki sztuczek, natomiast rozgrywanie czy strzelanie nim bramek w trakcie meczu to nie są rzeczy, które sprawiają problem. Elia, który jest po prostu dobrym zawodnikiem, musi stać w cieniu Narsinga oraz Milika, ale cały atak w tym składzie oceniam bardzo dobrze pod względem zgrania, jak i faktycznych umiejętności. Nieco gorzej sprawy mają się w pomocy. Zaangażowanie pomocników obrony jest zadowalające, natomiast gorzej wychodzi gra w ataku i wina spada tu głównie na Guardado, który paradoksalnie jest najwyżej ocenionym zawodnikiem w tym składzie. Mimo to Meksykanin najsłabiej odnajduje się w trakcie meczu na boisku i jest słaby fizycznie, bardzo łatwo wytrącić go z równowagi. Za to obrona prezentuje się zdecydowanie lepiej, jest bardzo zbalansowana, dobrze się ustawia i nie popełnia podstawowych błędów. I chociaż każdemu obrońcy czegoś brakuje, czy to wzrostu, siły, czy też skoczności, to jako całość obrona prezentuje się bardzo dobrze, bo ci zawodnicy po prostu się uzupełniają. I tutaj wspomnieć muszę o zawodniku, którego zdecydowana większość graczy zna, jest nim oczywiście lewy obrońca Willems, który jest o tyle wyjątkowy na tle pozostałych, że ma 4 gwiazdki sztuczek i ponadprzeciętnie rozwinięte jak na bocznego obrońcę podania i dribbling. Jest to bardzo unikalna karta, nie mogło zabraknąć jej w tym składzie. Tak więc Liga Holenderska, mimo że nie ma w niej wielu wysoko ocenionych piłkarzy, dalej jest w posiadaniu interesujących zawodników, którymi po prostu fajnie się gra w FIFA i plusem tego składu jest oczywiście również cena, bo większość zawodników kupiłem po cenie minimalnie wyższej od szybkiej sprzedaży.
Czas na ocenę tego składu. Atak ku mojemu zaskoczeniu spisywał się bardzo dobrze, 8 na 10. Nieco gorzej prezentuje się pomoc, dostaje ode mnie 7,5. Za to obrona jest bardzo solidna, 8 na 10 i tak też oceniam zgranie tego zespołu. Zawodnikom w tej drużynie po prostu chce się grać piłkę i to przekłada się też na fun z gry, który oceniam na 7,5. A więc łączna ocena tego składu to aż 7,8 na 10. Zdecydowanie grywalna drużyna, zwłaszcza jeśli nabyć można ją po cenie minimalnej. Czas na trzech najlepszych zawodników. Pierwszym jest Arek Milik. Trudno powiedzieć, dlaczego mi się nim dobrze grało, no ale mi się nim dobrze grało. Kolejnym jest jego partner z ataku, Narsingh, zawodnik, którym również pozwolić można sobie na więcej niż podaje karta. I ostatnim wyróżniającym się piłkarzem jest oczywiście Willems, bardzo unikalny boczny obrońca, zwłaszcza przez 4 gwiazdki sztuczek. Jeśli ktoś chce zbudować taki skład, podaję oczywiście wytyczne, jakich używałem, natomiast przypominam, że ja nie oceniam gry bramkarzy, bo to jest zbyt subiektywna kwestia i w Eredivisie są lepiej, wyżej ocenieni golkiperzy od tego, którego ja używałem. W następnym odcinku zostanę jeszcze w Europie, ale już powoli szykuję się do międzykontynentalnej podróży. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce, cześć!